Stefi Cohen, postać, która zyskała uznanie w świecie sportów siłowych. Posiada na swoim koncie imponujące osiągnięcia. Jest jedną z najbardziej wpływowych postaci w trójboju siłowym. Jej historia to opowieść o sile, determinacji i redefiniowaniu standardów. Urodziła się 28 marca 1992 roku w Caracas w Wenezueli. Od najmłodszych lat była zapalonym sportowcem. Trenowała piłkę nożną, zdobywając miejsce w młodzieżowej reprezentacji narodowej. Jako nastolatka przeniosła się do Stanów Zjednoczonych, gdzie zaczęła interesować się sportami siłowymi. Jej pasja do treningu zaczęła się od lekkoatletyki, ale dopiero trójbój siłowy pozwolił jej odkryć swój prawdziwy potencjał. Wkrótce Sophie zaczęła intensywnie trenować, łącząc swoje fizyczne zdolności z naukowym podejściem do sportu. W 2018 roku zyskała światowe uznanie, podnosząc 225 kg w przysiadzie, przy wadze zaledwie 55 kg. Podniosła ponad czterokrotność swojej masy ciała. Jest to wyczyn niemożliwy do powtórzenia dla większości osób trenujących siłowo. Stefi Cohen jest posiadaczką ponad 25 światowych rekordów w trójboju siłowym. Jej rekordy obejmują m.in. przysiad z 230 kg, martwy ciąg 242,5 kg, czyli pięciokrotność jej masy ciała, wyciskanie na ławce 120 kg. Osiągnęła to dzięki dogłębnie przemyślanym i dopracowanym treningom, odpowiedniej diecie oraz badaniom nad biomechaniką człowieka. Nie można również zapomnieć, że Stefi posiada niemal idealne warunki fizyczne do trenowania trójboju. Krótkie nogi i długi tors są pożądane w tej dyscyplinie. Warto dodać, że Stefi nie tylko podnosi duże ciężary, jest doktorem fizjoterapii i współzałożycielką Hybrid Performance Method, platformy edukacyjnej i treningowej, która pomaga sportowcom na całym świecie poprawić wyniki w sposób zindywidualizowany i naukowy. Jednym z najbardziej wyróżniających się aspektów kariery Stefi jest jej zaangażowanie w naukowe podejście do sportu. Jej doktorat z fizjoterapii pozwolił jej stworzyć nowatorskie metody treningowe oparte na biomechanice i fizjologii. Dzięki swojej wiedzy stworzyła programy, które pomagają unikać kontuzji i maksymalizować wyniki sportowe. Stefi regularnie dzieli się swoją wiedzą w mediach społecznościowych. Na swoim Instagramie zgromadziła już ponad milion obserwujących. Jej materiały edukacyjne obejmują wszystko od techniki podnoszenia ciężarów po znaczenie regeneracji i odżywiania w sportach siłowych. Poza siłownią Stefi Cohen jest również zapaloną podróżniczką, inspiracją dla kobiet na całym świecie. Jako młoda kobieta w zdominowanym przez mężczyzn świecie sportów siłowych, Stefi przełamuje stereotypy, udowadniając, że kobiety mogą być nie tylko silne, ale też mogą być liderkami w tej dziedzinie. W czerwcu 2021 roku stoczyła pierwszą walkę bokserską, pokonując swoją przeciwniczkę przez nokaut w trzeciej rundzie. Niespełna 2 miesiące później zremisowała swoją drugą walkę z Marcelą Nieto. W 2022 roku stoczyła dwie walki, z czego pierwszą wygrała, natomiast w lipcu zaliczyła swoją pierwszą porażkę. Ostatni raz weszła do ringu w czerwcu 2023 roku.